Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Analogu, czyli takim no swoistym, starym, dobrym audiologu przy akompaniamencie, jak to się mówiło? Dobra, przy jakąś muzy muzyczce, pewnie pod montaż jakąś podrzucę. Ja jestem oczywiście analog, czyli tak jak się nazywa właśnie ten audiolog. I mam właśnie trochę wiadomości do przekazania wam, moim widzom, których na chwilę obecną, jak to nagrywam, jest trzech, czyli dość mało, ale mniejsza. Po pierwsze chciałbym zawiadomić jedną rzecz, dlaczego nie nagrywam, bo ktoś mógł nie czytać biuletynu, <clears throat> że jestem dość mocno podziębiony i mam straszną chrypkę. No niestety, no i teraz jestem na jakimś tam syropie czy coś, nie pamiętam już co brałem, brałem dwie godziny temu, ale jeszcze się jakoś trzymam. Chrypka jakoś powoli ustępuje. Po drugie, chciałbym zapowiedzieć już sobie, nie wiem, napisałem już jakie mógłbym mieć programy, znaczy programy, serie na kanale. Zagrajmy online, chciałbym przemianować nazwę na taką bardziej, która, no... Zagrajmy online to jest taka nazwa oczywista, nie właśnie, właśnie nie o to chodzi. I zmieniam nazwę na replay. Chyba każdy wie, o co chodzi. Co do weeknewsów. Na chwilę obecną niestety zawieszam i nie wiem dokładnie, kiedy tą serię wznowię. Powodów na chwilę obecną nie podam. Analog to oczywiście, jak już wspomniałem, audiolog przy muzyczce. Będę jakiś... Co jakiś czas będę wrzucał, najczęściej mogą to być informacyjne, chociaż zdarzą się, zdarzą się również tematyczne audiologii, chociaż to już pewnie rzadziej. No raczej informa y, informatyczne, Jezu, informacyjne y, raczej będą. Kurde, Audacity coś się psuje i... Okej, teraz powinniście mnie słychać, słychać lepiej, bo Audacity coś się psuje i mi się... Mikrofon boost się zmniejszył. Zmniejsza. Ym, normalny let's play, czyli nie z takiej gry online'owej, to będzie nazywać się log game. Właśnie to ja już sobie wziąłem. Analog to już taka ksywka log. Taką sobie ksywkę wziąłem. Wiecie. I dlatego log game, czyli analog gra. Znaczy nie, że dosłownie, czyli no, dobra, wiecie o co chodzi. Normalnie let's, let's play nie z gier online'owych log game. Z gier online'owych replay. A audiologii przy muzyczce analog. No ogólnie to treściwe.
Ym, zamierzam, chociaż to jeszcze nie jest pewne, to jest y, tylko to, co teraz powiem, to jest tylko robocze. Y, okiem loga, czyli recenzje gier y, i tak dalej, i tak dalej, ewentualnie targów książek. Y, wiecie, może ktoś nie wie, ale ja czytam książki w przeciwieństwie do niektórych y, ludzi w moim wieku, nie? Y, więc y, co do programów, to to by było na tyle. Oraz co do informacji, dlaczego na chwilę obecną nie nagrywam. Może jakoś się postaram niedługo, może nagram jakiegoś właśnie log game'a lub y, replaya na przykład y, z League of Legends. A właśnie, co do League of Legends, y, nie zbieram obecnie, znaczy ciągle będę zbierał na Riven, ale obecnie nie gram zbytnio w LoLa, prawdopodobnie będę grał w LoLa tylko właśnie wtedy, kiedy będę nagrywał odcinki. Po prostu nie mam na chwilę obecną czasu, a zamierzam y, właśnie y, trochę to się streścić i zacząć nagrywać y, na Summoner's Rift, czyli w klasycznym, y, w naszym klasycznym, starym, dobrym trybie gry w League of Legends, bo wtedy nawet za mecz można dostać dwieście I P y, i będzie można, o ile dobrze obliczyłem, przy mojej obecnej kwocie I P na League of Legends dwadzieścia jeden walk na Summoner's Rifcie muszę stoczyć, żeby uzbierać na Riven. Z moich obliczeń tak wynika. Yy, o ile się dobrze orientuję. Yy, co do samych log game'ów. Jeszcze nie wiem, co dokładnie będę nagrywał z gier nie online'owych. Jest mała taka, no, mała myśl w mojej głowie, żeby nagrać Minecrafta, ale Minecraft to jest już zbyt oczywiste, to już wszędzie tego Minecrafta pełno. Ale motto do takiej serii było: szukasz czegoś niezwykłego z Minecrafta? Tego ty nie znajdziesz. To by było niezłe motto. Jeszcze się nad tym zastanawiam, czy może Minecrafta kiedyś nagrać. Wszystko się zobaczy. Yy, planuję, chociaż to już też nie, yy, ewentualnie, bo yy, dzisiaj zakupiłem tą grę, jeszcze dopiero w nią gram, nie, nie, zbytnio jej nie ogarniam, ale jestem dopiero w drugiej misji, ale ogólnie jest realistyczna. Chodzi mi oczywiście o Operation Flashpoint Dragon Rising. Yy, może ją nagram, może nie. Co to będzie, kto to wie, jak to brzmi moje słynne motto, znaczy u mnie słynne motto, jak wy, ja, czy wy je znacie, nie wiem. Mam tu jeszcze przy sobie kilka gier. Yy, o, yy, gra, którą yy, polubiłem ze względu na dużą, na jedną z najlepszych ścieżek dźwiękowych w całej historii gier, chociaż z racji praw autorskich nie wiem, czy jak będę ją nagrywał, to czy muzyka będzie włączona. Szkoda, bo tam jeszcze się zobaczy, o co kaman.
Ale ta muzyka jest epicka. Chodzi o... To jest chyba polska gra. Nie orientuję się za bardzo. Nile. Tam kładami, motorami się jeździ po offroadzie. Zarąbista gierka. A więc to by było na tyle. A i co do World of Warcraft nie będę nagrywał. Straszne problemy techniczne mam z WoWem ostatnio. A co do Gothic trzy, jeszcze się zastanowię, bo też mi coś ostatnio laguje. Się wyłącza co chwilę. Nie mam pojęcia czemu. A więc to by było na wszystko. To by było wszystko na, anal na analoga. Pozdrawia analog. Hmm. Trzeba to będzie jakoś skrócić tą nazwę. Analog. Nie, analog kończy analoga. To by było niezłe. Ale dobra. Yy, to ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wysłuchaliście całe. Posłuchaliście sobie trosze, troszeczkę ściszonej oczywiście muzyki. Więc to by było na wszystko. Żegna, żegna was analog. Cześć.